Witam Was serdecznie w kolejnym już sto dwudziestym piątym odcinku Drewnianych Poniedziałków. Dzisiaj prezentuję kościół w Poniszowicach, miejscowości dwadzieścia kilometrów na północny zachód od Gliwic. Jedno z moich ulubionych zdjęć, bo <clears throat> super udało się kościół, e, uchwycić, ładnie oświetlony promieniami słonecznymi. Zdjęcie wykonałem szesnastego marca dwa tysiące dwunastego roku podczas moich podróży po Ślą-, Górnym Śląsku. Kościół w Poniszowicach to jeden z najstarszych kościołów Górnego Śląska, bo mm, podają źródła, że powstał w piętnastym wieku. Niektóre źródła podają tysiąc czterysta czwarty, niektóre tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty dziewiąty. Wiemy na pewno, że, e, ta druga data to data konsekracji kościoła, a badania dendrochronologiczne wykazały właśnie, że, mm, powstał on, e, w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym. E, Kościół ma dwa wezwania: e, Narodzenia Jana Chrzciciela i, e, Matki Bożej Częstochowskiej. Dzwonnica, która tutaj zaraz obok kościoła jest też pokazana na zdjęciu po lewej stronie, pochodzi z tysiąc pięćset siedemdziesiątego roku i jest na niej dzwon, pod tytu-, y, który się nazywa Słowo Pańskie z tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku. Jeden z najstarszych dzwonów w ogóle na Górnym Śląsku. Mm, Do kościoła dobudowano w tysiąc sześćset pięćdziesiątym kaplicę Matki Bożej Fatimskiej. Fundował tą kaplicę Franciszek Rog-, Rogojski, a w osiemnastym wieku, w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym przebudowano kościół, dano wieżyczkę na sygnaturkę oraz obudowano kościół sobotami, które też są widoczne na tym zdjęciu. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim wybudowano lożę kolatorską w zakrystii, fund-, fundował to Aleksander Zawadzki. Remontowano świątynię w tysiąc dziewięćset ósmym, w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym, trzydziestym piątym, później w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, osiemdziesiątym czwartym oraz ostatnio w latach dwa tysiące jedenastym, dwa tysiące trzynastym, czyli, e, zdjęcie właśnie jest, e, tuż po remoncie, więc idealnie kościół widać. Jest to budowla jednonawowa, konstrukcji zrębowej, orientowana, wybudowana z drzewa modrzewiowego. E, posiada dwukalenicowy dach kryty gontem oraz soboty, o których tutaj wspomniałem wcześniej. E, w środku kościoła mamy chór muzyczny z prospektem organowym z tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego i instrumentem z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Te organy pochodzą z kościoła w Ujeździe. Kościół ma portale zamknięte łukiem trójlistnym. Wewnątrz polichromie z tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku. W ołtarzu głównym wczesnobarokowym z połowy siedemnastego wieku mamy obraz Matki Bożej Częstochowskiej, z, przywieziony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym z Częstochowy i umieszczony właśnie w, mm, ołtarzu głównym.
Również mamy późno barokową ambonę z drugiej połowy osiemnastego wieku oraz słynne obrazy, obraz Narodziny Jana Chrzciciela, figury świętej Małgorzaty i świętej Katarzyny, tak cenne, że umieszczono je w Muzeum Diecezjalnym. A wieś Poniszowice, pierwsza wzmianka to już rok tysiąc dwieście dwudziesty trzeci, a kościół istniał to już w dwunastym wieku, prawdopodobnie w tysiąc sto siedemdziesiątym piątym, zniszczony przez wichurę w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym i po tym właśnie zniszczeniu wybudowano obecną świątynię, odbudowaną prawdopodobnie właśnie w tysiąc czterysta czwartym, ale tak jak mówiłem, te na-, na-, najnowsze badania wskazują, że jednak to był rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty dziewiąty, czyli rok konsekracji. Na zdjęciach mamy wnętrze kościoła, to jak kościół wygląda z zewnątrz. Mamy tutaj taki okazały, okazałe drzewo przy kościele, też bardzo stare, i u góry znalazłem na cmentarzu, bo obok kościoła mamy okazały cmentarz, również epi-, epitafium zabytkowe właśnie, jego zdjęcie również wykonałem, bo bardzo oryginalne. To ostatni odcinek przed świętami wielkanocnymi, a więc, moi drodzy słuchacze, z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych życzę Wam prawdziwego przeżycia duchowego świąt wielkanocnych, także Triduum Paschalnego oraz prawdziwego, spokojnego odpoczynku w tych dniach i widzimy się w pierwszą niedzielę po Bożym Narodzeniu. To już będzie w kwietniu, Boże, po Wielkanocy, to już będzie w kwietniu. Rozwiążemy zagadkę z ubiegłego tygodnia. Pytałem o y, utwór, który nagrała, która, y, która zag-, który zagrała Julia z klasy pierwszej A, bo to oczywiście pieśń wielkopostna Krzyżu Chrystusa. A dzisiaj zapytamy o diecezję. Diecezję, w której znajduje się kościół w Poniszowicach. Podaj jej nazwę. Wysyłamy wiadomości na adres mailowy marcin kropka smajdor małpa j c e kropka edu kropka p l. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję, że, e, odcinek będzie się dobrze oglądał. Wszystkiego dobrego.